Słówek z języka angielskiego można się uczyć codziennie, a i tak niewiele z nich pamiętasz, a jeszcze mniej potrafisz zastosować w rozmowie z drugą osobą. Dziś pokażę Ci dokładnie, jak uczyć się słów, żeby zapamiętywać je szybko, trwale, potrafić je stosować w rozmowie i rozbudowywać swoje słownictwo w błyskawicznym tempie. A to wszystko bez nauki na pamięć. Zapraszam! Efektywne zapamiętanie słownictwa to konkretny proces składający się z czterech podstawowych kroków. Jeśli ich przestrzegasz, zapamiętujesz trwale i szybko. Jeśli ich nie przestrzegasz, wszystko, czego się nauczysz, po prostu ulatuje w eter. Pierwszy krok? Zbadaj słówko. Kiedy w Twojej rzeczywistości pojawia się nowe słowo, którego chcesz się nauczyć, to Twój mózg tak naprawdę go nie poznaje. Nie ma pojęcia, co z nim zrobić, gdzie je zapisać. Jest to słowo dla niego mało istotne. Żeby to zmienić, musimy zbadać słówko. Zdecydować, kiedy się je stosuje, w jakich kontekstach, w jakich wyrażeniach, w jakich zdaniach, kiedy używa się tego słówka, po co ono w ogóle jest potrzebne. Dopiero jak zbadasz takie słówko, Twój mózg dostaje informację, ok, skupiamy się na tym, na tym będziemy pracować, to trzeba zapamiętać i ja wiem, gdzie to umieścić. I tak dla przykładu, przygotowałam Ci prostą grafikę. Powiedzmy, że chcesz się nauczyć słówka go. Teoretycznie słówko go oznacza iść, ale w rzeczywistości to słówko jest wykorzystywane w konkretnych sytuacjach i w konkretnych zbitkach z innymi wyrażeniami, które tak naprawdę dają mu kontekst i które pozwalają Ci to słówko później użyć. Spójrz na tą grafikę. Jeśli chcemy użyć słówka go, to musimy zauważyć, że możemy powiedzieć go back home albo go home, czyli iść do domu albo wrócić do domu. Jeśli chcemy powiedzieć, że iść sobie na przykład na spacer, to powiemy go for a walk albo iść pobiegać, go for a run, albo iść pochodzić po górach, powiesz go for a hike. A więc mamy konkretne wyrażenie go for a walk, a hike or a run. Możesz też zauważyć, że go stosujemy, kiedy wychodzimy na drinka albo z kimś na obiad, albo na jakiś lunch. Wtedy powiemy go for a drink, czyli wyjść na drinka, go for dinner, wyjść na obiad, albo go for coffee, wyskoczyć na kawę. Użyjemy również go ze słówkiem to w momencie, kiedy będziemy chcieli dokądś dojść i powiemy go to work, iść do pracy, go to a restaurant, wyjść do restauracji, and go to the doctor, iść do lekarza. Tutaj ciekawostka, zawsze mówimy the doctor, bo z reguły mówimy o naszym własnym, konkretnym lekarzu. Go to the doctor. Go bardzo często kojarzy się także z aktywnością sportową i powiemy go swimming, czyli iść popływać, go dancing, iść potańczyć, And go jogging, iść pobiegać. Także jak sobie teraz spojrzysz na to słówko go, to masz cały pogląd na to, w jaki sposób to słówko może w przyszłości być użyte i co warto jest zapamiętać, bo jeśli pamiętamy te elementy, to też wiemy, kiedy to słówko stosować. Po takim zobrazowaniu słówka Twój mózg też doskonale wie, co to jest za słowo, kiedy go się stosuje, do czego go przypiąć, kiedy go użyć i w ogóle po co Ty potrzebujesz to słówko zapamiętać. Krok drugi. W tym kroku zapoznajemy nasz mózg z brzmieniem tego słowa i tych wyrażeń, jak również z tym, że będziesz je wypowiadać na głos. Pamiętaj, tylko i wyłącznie nauka słownictwa na głos daje efekty, bo w przyszłości, kiedy będziesz używać tego słówka, nie będziesz milczeć, tylko będziesz właśnie mówić na głos. Więc spójrz teraz na te zbitki wyrazowe, na poszczególne słowa, które sobie zapisałeś i wymów je parokrotnie. To, co jest bardzo ważne i o czym koniecznie trzeba pamiętać, to to, że nasz mózg zapisuje nową rzecz tylko na trzydzieści sekund. Jeśli po trzydziestu sekundach nie wypowiemy jeszcze raz tego słówka, to słówko zniknie. Dlaczego się tak dzieje? Dlatego, że rolą naszego mózgu jest zapamiętywanie rzeczy ważnych dla nas i wyrzucanie wszystkiego tego, co jest nam naprawdę niepotrzebne. A gdybyśmy zapamiętywali wszystko, co się dzieje w naszym otoczeniu, <laughs> to każdy by z nas bardzo szybko zwariował. Dlatego też, kiedy masz nowe słowo, kiedy już je zbadałaś albo zbadałeś, teraz przyszła kolej na wypowiedzenie i wybrzmienie tych słów już po trzydziestu sekundach i później jak najczęstsze wypowiadanie tego słowa, żeby nasz mózg załapał, że to jest ważne, a dla niego ważne jest to, co się powtarza. I tak w przypadku naszego słownictwa. Po prostu powiesz go home, go home, go back home, go back home. A potem go for a walk, go for a walk, go for a run, go for a hike. A potem go for a drink, go for dinner or go for coffee. I tak postępuj z każdym kolejnym wyrażeniem. Pamiętaj, że kiedy czytasz te wyrażenia, czy ty czytasz te słówka, żeby nigdy nie wypowiadać polskiego tłumaczenia. Możesz sobie je zawsze zapisać ołówkiem, tak żeby nie było łatwe do wychwycenia okiem, żeby trzeba było się przyjrzeć, po to, żeby skupić się właśnie na znaczeniu danego słowa i znaczeniu danej frazy, bo to znaczenie będzie pamiętał nasz mózg, a nie tłumaczenie. Dlaczego tak robimy? Dlatego, że kiedy uczymy się z polskim tłumaczeniem, to jednocześnie kodujemy sobie naszego wewnętrznego tłumacza. To znaczy, że jeśli będziesz chciał albo chciała wykorzystać to słówko albo to wyrażenie w przyszłości, najpierw będziesz musiała pomyśleć po polsku, żeby powiedzieć coś po angielsku. A przecież nam zależy na komunikacji, a komunikacja musi być szybka. Im mniej tłumaczysz, a więcej mówisz od siebie, tym lepiej dla Ciebie. I dlatego, kiedy uczymy się słówek, nie uczymy się ich z tłumaczeniem, Tylko jeśli potrzebujemy mieć to tłumaczenie, mamy zapisane, zawsze możemy na nie zerknąć, natomiast w trakcie wprowadzania tych słówek, w trakcie wybrzmiewania tych słówek albo tych zwrotów, zawsze skupiamy się tylko i wyłącznie na właśnie angielskiej ich wymowie bez tłumaczenia. I tutaj bardzo ważna rzecz. W drugim kroku, kiedy wybrzmiewacie słowa, bardzo często popełniacie absolutnie krytyczny błąd. Czyli myślicie sobie, ok, skoro wiem, gdzie, gdzie się to słówko stosuje, no bo już zrobiłam krok pierwszy i przechodzę do kroku drugiego, więc wybrzmiewam, to co mi szkodzi zapisać tłumaczenia i nauczyć się tego słówka na pamięć. No i to jest jeden z największych, jeśli nie największy Twój błąd. Bo widzisz, nasz mózg nie uczy się wymuszonych słów na pamięć, bardziej uczy się znaczenia, które wyciąga z kontekstu. Jeśli nauczysz się słówka poprzez odpowiednie je stosowanie, które pokażę w kroku trzecim i w kroku czwartym, to słówko będziesz pamiętał tak, jak native speaker pamięta swoje własne słówka, czyli bez tłumaczenia i słówko będzie się pojawiało w Twoich ustach w odpowiednim momencie. Jeśli natomiast wymusisz na sobie zapamiętanie tego słówka poprzez dodawanie tłumaczenia i będziesz powtarzać systematycznie polską i angielską wersję, niestety te słówka zostaną z Tobą na chwilę, mózg nie wyciągnie znaczenia z tłumaczenia, bo nie myśli tak logicznie jak my i w konsekwencji nie zapamiętasz tych słówek albo zapamiętasz je na chwilę i za chwilę uciekną. A przecież Twoim celem jest zapamiętanie słów i swobodne ich stosowanie w rozmowie i to, żeby nie musieć do tego wracać piętnaście tysięcy razy, tylko po to, żeby uczyć się tego znowu i znów nie mieć efektu. Krok trzeci, bardzo ważny. Pamiętaj, że tak naprawdę masz dwa zadania, kiedy uczysz się słownictwa. Pierwsze zadanie to to, żeby w ogóle zapamiętać słowo albo frazę, ale drugie, jeszcze ważniejsze zadanie to zapamiętać to słowo tak, żeby móc je stosować w rozmowie. A żeby tak się zadziało, musisz to wszystko uruchomić. A jak uruchamiasz swoje słownictwo? Wprowadzasz je poprzez tworzenie prostych zdań z danym słówkiem. Pozwól, że szybko przypomnę Ci konstrukcja każdego bazowego zdania w języku angielskim, żeby ułatwić Ci sprawę i za sekundę poćwiczymy razem. Więc każde zdanie w języku angielskim, bazowe zdanie w języku angielskim składa się z trzech elementów. Z osoby, czasownika i reszty zdania. W tym wypadku naszym czasownikiem jest go, natomiast to, z czym się łączy, jest naszą resztą zdania. Osoba to wiadomo, albo ja, I, albo ty, you, albo on, he, albo ona, she, albo ono, it. A w liczbie mnogiej we, czyli my, you, czyli wy i they, czyli oni. I tak, mając przed sobą rozpisane słówko, w tym wypadku go, możemy stworzyć następujące zdania. I go to work every morning. I, czyli ja, Go to work, czyli nasz czasownik i reszta zdania i dopowiedziane in the morning. I go to work in the morning. Drugie zdanie. You go for coffee on the way to work, czyli ty chodzisz na kawę po drodze, kiedy idziesz do pracy. You go for coffee, you, osoba, go, i idziesz, tak? Już znasz wyrażenie for coffee. You go for coffee on your way to work, po drodze do pracy. Trzecie zdanie. She goes to the doctor in town. She goes to the doctor in town, czyli ona chodzi do lekarza w mieście. Tutaj trzeba pamiętać, żeby dodać eskę w trzeciej osobie liczby pojedynczej, bo w czasie teraźniejszym gramatyka, którą musisz znać, to to, że czasownik zawsze ma s, dodane s na końcu, kiedy mówimy o nim, o niej, albo o rzeczy, zwierzątku, albo roślince. W tym wypadku she goes to the doctor in town. Ona chodzi do lekarza w mieście. I kolejne zdanie. He goes jogging every afternoon. On biega każdego popołudnia. W liczbie mnogiej we go for a drink after work, czyli idziemy na drinka po pracy. You go for walks with your dogs, czyli wychadzacie na spacery ze swoimi psami. They go back home after work, czyli oni wracają do domu po pracy. Takich zdań możesz stworzyć bardzo dużą ilość. I prawda jest taka, że im więcej ich stworzysz, tym lepiej dla Ciebie, bo dla Twojego mózgu częstotliwość powtórzeń jest ważniejsza od ilości czasu, które spędzasz na nauce. Więc Twoim zadaniem będzie stworzenie parę zdań w przeciągu dnia i później następnego i jeszcze następnego, tak żeby wdrożyć w te frazy i potrafić je później użyć w kontekście. Widzisz, jeśli wdrożysz trzeci krok, to Twój mózg nauczy się znaczenia słowa i stosowania słowa bez konieczności pamiętania jego tłumaczenia. Dzięki temu, kiedy będziesz chciał użyć tych słów albo tych zwrotów, nie będziesz musiał szukać w pamięci, gdzie ja to zapisałam, gdzie ja to mam i zgadywać, czy to jest poprawne, czy też nie. Tylko w momencie, kiedy znajdziesz się w sytuacji, kiedy będzie wymagane użycie tejże frazy, ona sama pojawi się w Twoich ustach, dlatego że sam mózg Ci ją podpowie. Pamiętaj, nasz mózg uczy się znaczenia, a nie tłumaczenia. Jeśli on rozumie znaczenie słowa, będzie potrafił je zastosować, a to znaczenie właśnie wyciąga z kontekstu. Więc im więcej zdań stworzy z danym słówkiem albo z daną frazą, tym szybciej Twój mózg wyciągnie sobie sam znaczenie i zapamięta to słówko tak, jakby to było z Twoim słówkiem natywnym, czyli tym słówkiem, który po prostu znasz jako swoje własne.
Czas na kolejny krok. Krok czwarty. Krok wdrażania i utrwalania. Więc kiedy masz swoje słówko i kiedy masz wyrażenia z nim, najpierw skupiasz się na codziennym tworzeniu zdań z tymże słówkiem. Już go nie powtarzasz, już go nie tłumaczysz, po prostu tworzysz kolejne zdania. Mogą być to tylko dwa dziennie i to już wystarczy. Natomiast po paru dniach zauważysz, że bez problemu Ci to wychodzi i doskonale pamiętasz te słówka. Wtedy przychodzi okazja, żeby dodawać kolejne słówka do tych, które już znasz, dokładnie w ten sam sposób i dzięki temu rozbudowywać swoje zdania lub swoje wypowiedzi, wzbogacając je o kolejne nowe słówka, które wdrażasz dokładnie w ten sam sposób, czyli tworząc kolejne zdania z tymi słówkami, które już znasz, dodając nowe słówka. Zobacz, ja tutaj przygotowałam taką planszę z trzema słówkami. Pierwsze słówko to nasze słówko go, drugie słówko to słówko have, czyli mieć i trzecie słówko to dzwonić do kogoś, czyli call. Dla każdego z tych słówek zrobiłam dokładnie to samo, co zrobiłam dla go, czyli przygotowałam wyrażenia, czyli te związki, które zwykle te czasowniki tworzą. I tak, jeśli mówimy o have, to możemy powiedzieć o chorobach. Możemy powiedzieć have a fever, czyli mieć gorączkę, have a headache, kiedy boli nas głowa, have a stomachache, kiedy boli nasz brzuch, albo have a toothache, kiedy boli nas ząb. Kiedy używamy słówka have, często stosujemy go z posiłkiem i wtedy nasze have oznacza jeść. I powiemy have dinner, czyli jeść obiad, have lunch, jeść e, lunch lub have a meal, czyli jeść jakiś posiłek. Możemy też opisać swoją rodzinę i możemy powiedzieć that we have kids, że mamy dzieci, albo we have a wife, czyli mamy żonę, albo we have a husband, mamy męża, albo we have friends, czyli mamy przyjaciół. Have często używamy, kiedy mówimy też, że fajnie spędzamy czas, więc powiemy have a good time, czyli dobrze się bawić, albo have fun, miło spędzać czas. No i oczywiście nasze have a meeting, coś, co się często pojawia w naszej rzeczywistości, czyli mamy jakieś spotkanie. Have a meeting. Znowu rozpisałam i mam całą mapę słówka have. Mając tak rozpisane słówko have, możesz od razu przejść do punktu drugiego, gdzie je wybrzmiewasz, wypowiadasz, pamiętacie, bez tłumaczenia, a później do kolejnego punktu, do kolejnego kroku, kiedy to słówko wkładasz w zdania, żeby tworzyć swoje własne wypowiedzi. Kiedy już w ten sposób opracowałaś albo opracowałeś słówko have, wtedy dodajesz je do słówka a go i tworzysz kolejne wypowiedzi, które wykorzystują jednocześnie słówko go i słówko have. Ja jeszcze przygotowałam słówko call, właśnie tylko po to, żeby Tobie pokazać, jak można to zrobić, a poza tym, żeby zrobić Tobie niespodziankę. Wszystkie plansze znajdziesz pod linkiem. I teraz tak, jak spojrzymy na słówko call, mamy call a friend, czyli zadzwonić do przyjaciela, Call my boss, tak? Czyli zadzwonić do mojego szefa, albo call the doctor, albo call my doctor, czyli zadzwonić do lekarza albo mojego lekarza. Możemy też call somebody on the phone, czyli zadzwonić do kogoś przy użyciu telefonu, albo call for help, czyli wołać o pomoc, czyli zmienia nam się znaczenia tego słówka, ale warto je znać. Call for help, czyli prosić o pomoc. Mając takie możliwości, mając tylko trzy rozpisane słówka, możesz naprawdę bardzo dużo nowych zdań stworzyć i mieszać te słowa ze sobą. Dla przykładu, she goes to the doctor because she has a fever, czyli ona idzie do lekarza, bo ma gorączkę. Mamy zdanie osoba, czasownik, reszta zdania, łącznik osoba, czasownik, reszta zdania, więc to zdanie złożone, używając właśnie dwóch nowych czasowników z ich wyrażeniami. Kolejne zdanie. She usually goes for a walk and she calls her friend, czyli zwykle kiedy idzie na spacer, to dzwoni do swojej przyjaciółki. Go for a walk, call a friend. Dwie frazy w jednym zdaniu wypowiedziane na głos, pomieszane, wzbogaca Twoje wypowiedzi. Teraz Twoja kolej. Napisz mi, jakie zdania udało Ci się dzisiaj stworzyć i jakich słówek zamierzasz się uczyć. Zapraszam, napisz poniżej. Do zobaczenia. Take care. Bye!